O!
Witamy!
Witamy serdecznie!
Witamy w kolejnym odcinku gotowania ze spermiarzem.
Witam, witam.
Zanim zaczniemy gotowanie, trzeba załączyć jakąś dobrą nutkę. Voila.
Nim przygotujemy potrawę, trzeba łyknąć jakąś dobrą strawę. To nie jest ważne. Wódka krajowa, zagraniczna nam szkodzi, tylko tu kolej jest ewenementem.
Ja polecam portugalskie Porto.
Można i tak.
Ale czym byłoby picie bez y, cudownego wynalazku palenia różnych elementów? Dlatego zanim biorę w swoje dłonie łyżkę i nóż, zawsze muszę zrobić sobie dobrą chmurkę.
Vape Nation dzieciaki. Ale to to. No to srób. Srób. Jak widzimy, olej
Wiele. Mamy dwa w ilości dwóch gulasz.
Się pali.
Gulasz angielski. Gulasz y, nożem wyciągamy z y, pojemnika blaszanego, ażeby poddać go procesowi dosmażania.
tak zwanej obróbki termicznej.
Kurwa.
To normalne.
To jest pajęczyna?
To normalne.
To tak zawsze jest przy gulaszu.
Że kolega Dominik wyrzuca mięso bezpośrednio na patelnię. Yy, tutaj trochę kapło, zaraz to naprawię.
Bezpośrednie rozwiązania zastosowane.
I już mięso się rumieni. Już mięso grzeje się, poci się, ten tłuszcz jest uwalniany. Część z niego zostaje w mięsie, część wyparowuje do atmosfery. Jak widzimy, yy, nasz kolega Dominik wyłożył tutaj yy, paluszki na...
Następną rzeczą jest paluszki kupione na ryneczku od lokalnych dostawców. Świeżutkie.
Według tradycji starożytnych, starożytnych Hunów yy, drobne części, ale nie aż tak drobne, żeby nie można było ich potem wbić w mięso, gdyż jak wiadomo yy, wbijanie, wbijanie yy, paluszków w mięso sprawia, że mięso staje się zadziorne.
Kroimy je w drobne części. Tak.
Mięso jakby wie nagle, jaki jest jego, jaki jest jego cel, jaka jest jego hierarchia w naturze. Mięso musi polować, a czymże byłoby mięso bez kolców? I teraz tak właśnie powstaje, tak właśnie powstaje mięsny jeżozwierz. Tak właśnie powstaje mięsny jeżozwierz, który tak uwielbiają nasze dzieci i córki.
Więcej, więcej paluszków. Palusz, mięso, paluszki trzeba wtykać w mięso, żeby każdy fragment mięsa wsiąkał ten aromat palonych zbóż.
Palce lizać.
Palce, jak to mówią Francuzi, lizać. A tymczasem... <coughs> A tymczasem na scenę wkracza ona. Przyprawa do gęsi, wyniesiona ukradkiem, uprowadzona wręcz ze sklepu Biedronka.
Uprowadzona wręcz. Przez przypadek. Przez przypadek.
Przypadkiem oczywiście, nie jesteśmy złodziejami.
Tylko spermiarze.
Przyprawę do gęsi otwieramy yy, pod kątem, gdyż jak wiadomo aluminium musi być rwane pod kątem, bo wtedy domeny układają się w taki sposób, że gdy przyprawa wylatuje, omija to niechciane przez nas, niepożądane wręcz pole magnetyczne. I teraz sypiemy w każdy, w każde dostępne miejsce tego mięsa przyprawę do, do gęsi. Zauważmy, jak przyprawa wsiąka.
Pyszna sprawa. Pyszna.
Mięso jej pożąda, czujemy tą więź, ten dipol, który tu się wytwarza. A tymczasem kolega Dominik już biegnie po kolejny składnik, którym są jakże subtelnie, a zarazem konkretnie nasiąknięte wywarem yy, z rosołu nudle. Nasze nudle z kapką rosołu kładziemy delikatnie na, na mięso.
Acz stanowczo.
Oczywiście. Acz, jako się rzekło, stanowczo. I tak subtelnym jest ruch początkowy i pac. Tak robili już y, Rzymianie, kiedy gotowali swoje słynne Beaujolais w sosie śmietanowym z grzybem. A tymczasem pora na kolejny składnik, który jest niezbędny wręcz w przyrządzeniu tego dania, które wywołuje na ustach dzieci ten sam uśmiech od tysięcy lat. Porto, tylko Porto najwyższej jakości. Porto dziewiętnastoprocentowe, które właśnie jest w tej szklaneczce i, i lejemy Porto wprost w paszczę tego rozgrzanego mięsa. Widzimy, jak mięso chłonie.
Mm.
Mięso potrzebuje alkoholu. Jednak mięso to...
Tak, mięso bardzo potrzebuje alkoholu.
Mięso to dzikość.
Gdzie?
Już.
Gdzie? Moje Porto.
Mięso jest, dzi... mięso jest dzikie, mięso potrzebuje.
Mięso łaknie.
A tymczasem na naszą scenę wkracza właśnie ono. Yy, talerz. <coughs> Wkracza talerz specjalnie przyrządzony przez naszego kucharza Maćka, który wiele lat spędził także w gastronomii jako pomywacz oraz, oraz kelner.
Witam, witam, zapraszam.
To jest tak zwane słońce Majów, którego nauczył się robić w Ameryce Południowej, kiedy gotował na rejsie na statku.
Tak, ser zanim rzucimy na rozgrzane mięso, rwiemy. Rwiemy losowo, bo wiadomo, że natura jest i los, przypadek jest kluczowym w przy...
Ale ważne, żeby ten ser rwać z agresją, z agresją.
z agresją.
Ale losowo.
Ale losowo, oczywiście.
Co do sera nie możemy się pieścić.
Jeśli jakiś kawałek sera trafi w ścianę, nie jest to problemem, gdyż ścianę... <coughs> gdyż ścianę można umyć. Wiadomo, mięsa już nie umyjemy. To jest... O tym nie każdy kucharz pamięta, ale to jest właśnie, to jest właśnie ważne w tym zawodzie, żeby mieć głowę na karku i, i trzeźwą przez cały czas. Dlatego jeszcze, jeszcze,
Jeszcze, jeszcze poprosimy.
Dlatego tak, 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 tak.
jeszcze prosimy o jednym tak zwanym w Ameryce yy, Północnej szociku. Proszę bardzo. Ręce mi się trzęsą, aczkolwiek wynika to z podniecenia, które towarzyszy tej akcji, gdyż danie to zasługuje na najwyższe, najwyższą dbałość o każdy możliwy szczegół.
Najwyższe, no.
Także, kolego kucharzu, zapraszam do skosztowania naszej krajowej wódeczki.
Zapraszam. Malutko, malutko.
Mm.
Spokojnie.
Ach.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze wisienka na torcie.
Wisienka na torcie i tu wchodzi on.
Tutaj. Tu czeka, tu czeka.
Gość z Ameryki Południowej, przyprowadzony w okresie dwudziestolecia międzywojennego podczas wojny punickiej. Wkracza w ten sposób dosyć skromny, aczkolwiek rzeczowy i gruntowy. Wiadomo, że pomidor należy do rodziny psiankowców, tak jak papryka oraz ziemniak. I tu jeszcze raz. Ciekawym jest fakt, iż ziemniak jako psiankowiec posiada owoc, który przez ludzi jest niejadany, gdyż jest niejadalny.
No, drodzy koledzy, tutaj
Czymże byłaby włoska potrawa bez włoskiej y, kawy? Dlatego szczypta kawy jest tu y, oczywiście niezbędna. Oczywiście. Słyszymy w oddali nuty y, brzmienia słynnego y, pieśniarza jazzowego pochodzącego z Ameryki Północnej, aczkolwiek nieco czarnego. Y, Caba Callowaya. Y, a tymczasem nasz, y, nasze mięso jest, staje się gotowe do podania. I co teraz zrobi nasz kucharz Maciej? Czy wyłączy gaz, czy będzie mieszał dalej?
będę mieszał dalej.
Będzie...
Będę mieszał dalej.
Maciej będzie mieszał dalej.
Spokojnie. Yy, kolego, proszę o zastawę.
Kolega Maciej poprosił mnie o zastawę. Chyba jest to kluczowe, aby w tym momencie dać koledze Maćkowi zastawę.
Zostaw mi to.
Mamy tu oryginalny włoski talerz marki Społem. On w tym momencie ląduje w tym właśnie miejscu. W tym miejscu, które przed tysiącem lat wyznaczyli na właśnie ten talerz wikingowie, którzy przez swoje podróże przez Europę odkryli wiele niesamowitych smaków, goszcząc na stołach wszelkich y, możliwych księstw oraz państw europejskich.
Zostawiamy?
I teraz właśnie jest ta chwila, kiedy nasz kucharz zastawi.
Zostawię.
Maciej, zastawiaj. Widzimy, że Maciej zastawia spokojnie, gdyż mięso nie może być rzucane jak yy, przysłowiowe mięso właśnie, yy, co wiemy z piosenki Michała Wiśniewskiego.
Ser.
Drobny wejpik na poprawę humorku.
Wygląda świetnie, pewnie jest bardzo świeże.
Oczywiście. Wczoraj kupione.
Jeszcze jak?
Czyściutkie rączki.
I w tym momencie nadchodzi pora na łagodny, aczkolwiek zdecydowany finisz. Kromka chleba udoskonali każdą potrawę. W tym momencie wydaje mi się, chociaż nie jestem ekspertem od dekoracji, że potrawa nasza jest nie jest gotowa.
Nie, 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 nie. Nie jest gotowa.
Nie jest jeszcze gotowa, aczkolwiek wierzymy głęboko, że kiedyś to nastąpi. Kolega Maciej wyciąga piwo.
Trunek, który...
Nie jest to zwykłe piwo, jest to
No jest to po prostu V I P.
po prostu V I P.
V I P, po prostu.
V I P y, wystarczy, jest niż tysiąc słów po prostu.
To jest... To nie jest piwo, to nie jest wino, to nie jest wódka, to nie jest szampan.
To jest V I P.
To jest V I P.
Kolega Dominik niewiele wnosi do naszej dyskusji, aczkolwiek tutaj ma rację, no z tym jednak nie będę polemizował. Tak, jak każde dziecko wie, piwo V I P leje się z wykorzystaniem szmatki.
Przechyl proszę, kolego. Nie przesadźmy. To tylko dla smaczku.
Oczywiście smaczek jest tu jak najbardziej wskazany, wskazanym elementem, gdyż nadaje tak zwanego smaczku.
Masz tutaj dobij, dobij resztę.
W tym momencie chciałbym Państwa zaprosić na degustację naszej potrawy, która tak wiele lat gości na naszych stołach góralskich i wywołuje u ludzi niezmiennie zawsze emocje pozytywnego wydźwięku. Zapraszam do stołu.
Kolego przyjaciel.
Jak widzimy, jesteśmy już przy stole. Ja oraz mój zacny kolega Maciej, zwany też yy, Kozim na białym,
Albo Maćkiem.
także Maćkiem.
Życie.
Kolego, spróbuj jako pierwszy, gdyż to ty mieszałeś mięso.
Mieszam mięso.
Bardzo mi przykro, że w tym momencie nie są Państwo w stanie wąchać tego aromatu, ale pozwólcie, że pokażę Wam y, to swoją miną.
Chwileczkę jeszcze.
Tak właśnie pachnie piwo V I P.
Potrawa przepyszna.
Kolego, czyż jesteś gotów, żeby skosztować?
Skosztowałem już gryzka, bez ciebie, Przemku, wybacz. Aczkolwiek ty zacząłeś, zacząłeś yy, trunek.
Wybaczam ci. Zacząłem od piwa, gdyż piwo wzbudza w moich kubkach smakowych pożądanie i chęć wzięcia do ust właśnie tej potrawy. Zatem
Zatem skosztuj. I ty. Czy to nie jest w niebo wzięcie? O, otrę ci łzę szczęścia.